Witam wszystkich kryptomaniaków, tutaj Krypto Kozak. Dzisiaj chciałbym Wam kontynuować tak jakby kolejne materiały związane z branżą gamingową i N F T. No niestety tak, tak teraz to wygląda. Dzieje się bardzo dużo, dlatego, dlatego na razie na tym się skupiamy. Mam nadzieję, że oczywiście o jakichś takich zwykłych projektach kryptowalutowych niedługo do nich wrócę, natomiast przyznam szczerze, że tyle się dzieje na rynku N F T i, i gamingu połączonego z N F T, że, że no nie ma czasu zająć się czym innym. No niestety doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, ale to, co chciałbym Wam dzisiaj pokazać, to gra Prospectors, o której już mówiłem jakiś czas temu. Wspominałem, że będzie się w niej dużo działo. No i już mamy szczegóły, co się będzie działo i kiedy i ile. Znaczy może z ile to najmniej, ale, ale wiemy kiedy, co i jak. Na początek kilka słów wstępu, jeżeli chodzi o, gra, o grę Prospectors. Powiem Wam tak, jest to gra, która już działa. Jako jedna z nielicznych gier funkcjonuje od dawna i ona wykorzystu-, wykorzystuje w zasadzie ten trend N F T, żeby przejść również na, na N F T. Tak jak inne gry, no, które są oparte w jakiś tam sposób na N F T, najpierw, nie wiem, tworzą N F T, wypuszczają je na rynek, a później dopiero tworzą grę. Tutaj jest odwrotnie. Tutaj gra funkcjonuje, funkcjonuje tak jakby w dwóch eko-, ekosystemach, w ekosystemie Waxa i, i na E O S ie również jest oparta. Tutaj pokażę, znaczy zasady są takie same, jedynie co to tutaj tak jakby możemy, mamy inne, inne, inne landy, tak, inne działki z innymi surowcami, znaczy surowce są takie same, tylko po prostu inne w danym landzie są inne wartości. Także niczym innym się nie różni. Na początek, zanim opowiem Wam o tym, co się będzie wkrótce działo, a mianowicie będzie sprzedaż landów w, na, w grze Prospectors, to pokrótce chciałem pokazać Wam, o co w tej grze chodzi. Powiem Wam tak, być może mm, będzie tutaj też jakiś wątek whitelisty robiony, tak, czyli dla osób, które w tą grę choć raz chwilę zagrały. Nie wiem, nie ma jeszcze nic na ten temat powiedziane, natomiast jeżeli ktoś będzie zamierzał kupować te landy, to warto moim zdaniem chwilę poklikać w tą grę. Ja osobiście przyznam szczerze, że mam ją na telefonie i jak jest jakaś wolna chwila, kliknę. Generalnie mam prosty system w, w grania w tą grę. Wchodzę w nią trzy razy w ciągu dnia i, i to mi w zupełności wystarcza. Natomiast gra ma oczywiście bardzo dużo opcji.
Ale to, co najważniejsze, no to po prostu jakoś tam małymi kroczkami można sobie generować kryptowaluty za, za darmo. Nie są to oczywiście duże kwoty, ale, ale na pewno, na pewno coś tam się uzbiera. Już Wam mówię, o co chodzi. Mamy trzech ludków. Generalnie gra polega na tym, że wydobywamy surowce, z surowców budujemy narzędzia, narzędziami możemy budować budynki, albo narzędziami możemy wybudować, budować, wydobywać kolejne surowce. Każda, jak widzicie, ta mapa w ogóle jest podzielona na ileś tam działek. Wydaje mi się, że jest ich chyba dziesięć tysięcy, bo jest sto na sto, ale może już teraz no, nie będziemy tam tego sprawdzać. W każdym razie jest taka działka, jak widzicie, każda, każda inna. Działki, które mają tutaj oczko, jak widzicie, czerwone. Tutaj nie wiem, czy było widać, czy nie. Nie mogę myszką najechać. W każdym razie, w każdym razie, poczekać, o tutaj, jeżeli jest takie czerwone, to jest działka wynajmowana przez kogoś, czyli jest czyjąś własnością w tym momencie, bo jest wynajmowana. Jeżeli ktoś wynajmuje sobie działkę, to, to generalnie możesz robić na niej co chcesz przez trzydzieści dni. Możesz z niej surowce wydobywać, możesz kogoś zatrudnić, żeby ci te surowce wydobywał, za to mu płacisz, ale dostajesz ten surowiec, bądź możesz nic nie robić, możesz sobie wybudować budynek i na tym, jak wybudujesz budynek, taki jak chociażby tutaj macie, to później tworzyć różnego rodzaju narzędzia, materiały i tak dalej. Opcji jest sporo, natomiast tak jakby to, co jest najważniejsze, możesz albo wynajmować tą działkę, albo po prostu mieć tych trzech ludków i ich masz tylko trzech. Nie możesz mieć więcej, nie możesz mieć mniej, masz trzech ludków, którzy dla ciebie pracują, są twoimi najemnikami i to, co możesz z nimi zrobić. Możesz im kazać po prostu gdzieś tam na niewynajętej działce, tak jak tutaj widzicie, nie ma czerwonego, czyli jeżeli jest działka niewynajęta, to możecie sobie na nią wejść i jeżeli ma jakiś surowiec, a ty masz narzędzia, ją po prostu sobie te surowce kopać, bądź iść do pracy dla kogoś. Na przykład tutaj macie All Jobs i szukacie sobie, tu macie, widzicie dużo narzędzi, jakie narzędzia macie, na przykład takie, wyszukujecie sobie, jakie macie możliwości pójścia do, do pracy. Tu jest akurat wszystko za daleko.
No ale na przykład tutaj, no ja jestem bardzo na uboczu w tym momencie, więc akurat tu nic nie będzie, natomiast generalnie jak widzicie są, są tutaj opcje pracy i Wam płacą za każdą godzinę jakąś tam wartość, na przykład cztery złota. W tej grze zdobywacie złoto, a złoto możecie wymienić na, na walutę tutaj, że tak powiem, tą w grze, in-game currency, czyli P G L. I ten P G L następnie można sobie wymienić na giełdzie Alcor na, na Waksy, tak, bo tutaj akurat mówimy o, o ekosystemie WAX, więc, więc tak to, tak to wygląda. W skrócie, to jest wielki skrót, generalnie jeżeli, jak zobaczycie, o tu jest ten nasz człowiek, generalnie ma plecak, w plecaku ma tyle miejsc, oczywiście można miejsce dokupić za, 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 za goldy, a tutaj ma opcję, co może tam sobie samemu tworzyć, bo te narzędzia również może sam tworzyć, tylko są dużo gorsze niż to zostanie wybudowane w fabryce. Ja mam tutaj takie dwa narzędzia i jak zaraz Wam pokażę, będę mu kazał kopać tutaj to. Idziemy go to work. Jest trzysta minut, możemy go zatrudnić maksymalnie, bo mam wykupiony taki certyfikat. Wszyscy początkujący będą mogli tylko na początku zagonić człowieka do pracy na godzinę, później on musi zebrać moc, tam chyba pół godziny trzeba odczekać. Dwie minuty, minutę odpoczywa i wtedy mu się regenerują dwie minuty, chyba w ten sposób to jest. I ja tu w międzyczasie zagonię kolejnego zawodnika do pracy, bo już ma też to żółtą obwolutkę całą, to znaczy, że jest w pełni wypoczęty. <clears throat> I teraz patrzcie, takie trzysta minut. Zaraz Wam pokażę, ile on przez trzysta minut wykopie mi tego surowca ore. Poczekajcie, niech mi się tutaj za, zatwierdzi. Dobra. Tylko Wam pokażę. osiem, osiem kilogramów. Jak widzicie, zaraz pokażę Wam, ile to mniej więcej jest warte. osiem kilogramów to jest no, gdzieś tam pewnie koło stu, koło stu, czyli osiemset, osiemset goldów. osiemset goldów to jest zero przecinek osiem P G L, osiemset goldów to jest zero przecinek osiem P G L. To tak informacyjnie. Yy, więc generalnie gra mniej więcej na tym polega. I teraz tak, to co będą, to co będzie sprzedawane, to będą sprzedawane te właśnie ploty, landy, które mają w sobie jakieś tam, jakieś tam surowce. Oczywiście tych budynków nie ma, bo to są już plansza stara, jest, budynki są pobudowane, one będą puste, będą tylko tutaj jakieś podstawowe, czyli tutaj ten government cały, dokładnie, to jest tak jakby ogólnodostępne, jakiś tam prison, więzienie, No i jakieś tam podstawowe budynki, tu chyba jest bank, czy, czy jakiś uniwersytet, to też jest chyba, tak, university. To, to te budynki będą, natomiast reszta plansza będzie pusta i każdy będzie sobie generował. I teraz tak, tak jak, tak jak Wam mówiłem, w planszy są surowce. Jeżeli zobaczycie, tutaj mamy na przykład, to jest sam węgiel. Inne surowce, jak widzicie, mają tu na przykład węgiel i jeszcze coś tam. No tu generalnie plansza jest już dość mocno, o, tutaj na przykład jest jeszcze złoto, jak widzicie. Tutaj no są różne, widzicie, niektóre są puste, tu już nie ma żadnych zasobów, tutaj jeszcze są, tu nie ma. Oczywiście im dalej od centrum surowców powinno być więcej. Tu widzicie, mamy jeszcze złoto, tu mamy, tu mamy też dwa różne, tu mamy złoto i jeszcze coś. No, w każdym razie, w każdym razie tak, tu jeszcze chciałem Wam pokazać właśnie, że na tej wspólnej, na tym gawe, a nie, tu jeszcze jest dworzec, gdzie możemy surowce przewozić na planszę E O S a i w drugą stronę, być, być może będziemy mogli również korzystać z przewozu na naszą nową planszę tego Grand, Grand Landu. W każdym razie tu są jakieś moje zasoby, które sobie przechowuję. Jak widzicie, raczej mam pustki, bo staram się wszystko od razu kaszować i, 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 i sprzedawać i wymieniać na, na po prostu kryptowaluty. W tym przypadku na, na Waxa i tego P G L-a. Także tak gra w skrócie, w skrócie wygląda. Teraz pokażę Wam, co, co będzie się wkrótce działo. Czyli ten Grand Land, czyli ta nowa całkowicie mapa. Tu jakiś tam opis, co tam będzie się działo. I zaraz Wam pokażę, przejdziemy do kolejnego, kolejnego materiału. Już poczekajcie. Tak, czy to będzie ten? Nie, jeszcze poprzedni. Musimy się cofnąć. O, to był ten, tylko musimy go rozwinąć po prostu. Ok, dobra. No i tutaj mamy jakiś piękny opis. Generalnie będzie do sprzedaży, uwaga, dziesięć tysięcy plotów. To jest dużo. Natomiast, tak jak widzieliście, te działeczki, jest ich, no jest ich, będzie ich dziesięć tysięcy. I teraz tak, e, mapa. dwa tysiące dziewięćset działek, te pomarańczowe, będą sprzedawane za waksy.
Tych żółtych sześć tysięcy dziewięćset za P G L. To czarne to będą te governmentowe ploty, czyli one nie będą na sprzedaż, czyli tu będzie university, tam dworzec, government, no te podstawowe budynki. I uwaga, tutaj te teoretycznie najkorzystniejsze, bo najbliżej centrum, sto dwanaście plotów będzie sprzedawanych w aukcji. I dodatkowo siedemdziesiąt dziewięć w jakimś tam promoc-, w promocji, tak? Czyli jakieś będą tam pewnie, e, konkursy, że będzie można taki plot dostać. E, I teraz, a jeszcze na zielono, e, to będzie czterysta cztery ploty, które będą, e, nie będą sprzedawalne, będzie można na nich po prostu sobie tam coś kopać, jakieś resztki. E, to będzie dla nowych graczy, którzy będą dochodzić w tej grze, e, a wszystkie ploty będą już wyprzedane i własnością kogoś. I teraz, e, jak widzicie, tu jest to opisane, co Wam powiedziałem. E, na początku będzie, e, będzie, na początku będzie sprzedawane, e, poczekajcie, właśnie chciałem zobaczyć, czy najpierw będzie, najpierw będzie chyba to dwa tysiące osiemset, dwa tysiące dziewięćset na waksie sprzedawane. Czekajcie, gdzie to była informacja, chyba niżej jeszcze jest. Yy, dobra, ale w każdym razie każdy plot będzie N F T, będzie miał swoje surowce. Jeżeli go kupisz, będziesz właścicielem, tak? I będziesz mógł, tak jak Wam mówiłem, albo kogoś zaprosić tam do pracy i płacić mu za to, żeby on ci wydobywał, a następnie to będziesz mógł sprzedawać. Ewentualnie będziesz mógł sobie coś tam wybudować i samemu tworzyć narzędzia i oczywiście to, te narzędzia sprzedawać za ten P G L i, i wtedy no też, też zarabiać. I to, co jest istotne, zasoby. Tak, tak jak widzieliście tutaj, no większość tutaj te, te, te ploty są już tam gdzie niegdzie jeszcze coś jest, ale przeważnie to już jest wyczyszczone, gdzieś tam na uboczu jeszcze coś pozostawało. Tutaj będą nowe zasoby i będzie ich znacznie, znacznie więcej. E, a, okej, tu mamy porównanie, tu jest plotów dwa tysiące dziewięćset, tutaj jest dziesięć tysięcy, czyli ten, ta kraina, ten land cały, ten, ten świat, tak to nazwijmy, będzie dar bardzo duży w porównaniu do tego, co jest, będzie no trzy razy większy niż ten, a jak widzicie, on taki mały, mały nie jest. Tu mamy jedną stronę, już nie będę szedł w drugą. Natomiast to, co istotne, tu jest dziesięć milionów P G L, a tutaj jest siedemdziesiąt, czyli siedemdziesiąt milionów P G L jest do zdobycia. siedemdziesiąt milionów P G L, przy, zaraz Wam powiem, ile kosztuje jeden, jeden P G L. Yy, poczekajcie.
P G L, P G L, zaraz muszę na jakąś giełdę tutaj wejść. Może w stosunku do Waxa zaraz spróbuję Wam powiedzieć. Poczekajcie. P G L już sprawdzę. Ok. P G L to jest pół Waxa w tym momencie. Dokładnie nawet więcej, pięćdziesiąt zero pięćdziesiąt trzy, czyli siedemdziesiąt milionów. No to już sobie możecie przeliczyć, ile tutaj w grze jest, że tak powiem, waksów. Dobra, co dalej? Także to będzie oczywiście rozdysponowane po, w, na te, na te landy. Niektóre oczywiście będą miały złoto, niektóre nie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy będziemy nabywać. Pewnie tak to będzie, po prostu na, będziemy nabywać e, landy, nie wiedząc, co w nich jest w paczkach i później będziemy je otwierać. E, no albo no pewnie to będzie w ten sposób zrobione, żeby też mieć jakąś tam możliwość rynku wtórnego bez otwierania. E, a jest taka możliwość, bo niektóre landy, te ploty, przepraszam, bo tak powinienem mówić, land to jest całość, mają tu znaki zapytania, czyli wiadomo, że coś jest, ale nie wiadomo ile. No niestety tu już Wam nie pokażę, bo ta plansza jest dość mocno, że tak powiem, kolokwialnie zajechana i już wybrane jak najwięcej tych surowców jest już dużo, dużo zebranych. Dobra, to jest to. I tu końcóweczka jeszcze. O, właśnie, roadmap. To chciałbym Wam pokazać, bo to jest najistotniejsze. Czyli ta pierwsza sprzedaż landów, połowa czerwca, czyli gdzieś tam za jakieś dwa tygodnie, to jest dwa tysiące dziewięćset plotów na Waksie. To będzie, to będzie ta pomarańczowa część. To nie ma znaczenia, czy to jest z tej strony, czy z tej, bo generalnie, natomiast inaczej, tutaj na pewno będzie większa, większa trudność nabycia tego plota, bo Wax jest bardziej popularny i jest ich, jest ich mniej. Tutaj te ceny mogą być znacznie wyższe. Natomiast ja liczę na to, że uda się fajnie kupić działki później. Oczywiście tutaj pewnie też będę próbował coś tam kupić. Natomiast w Big Land Sale'u, czyli w, w połowie nie czerwca, w połowie lipca, będzie do sprzedaży sześć tysięcy dziewięćset plotów w currency P G L. I teraz słuchajcie, inwestycyjnie Wam tu podpowiadam, ja w P G L już inwestuję od ponad miesiąca, jak to się, jak to się, że tak powiem, Była o tym informacja, po prostu w tej, w tej grze może nie tyle co kupuję, co w tej grze, jeżeli coś tam zamieniam, to nie sprzedaję na waksy, tylko trzymam w P G L-u. P G L wzrósł już o ponad sto procent, a wydaje mi się, że tutaj jeszcze jak już będziemy bliżej tego terminu, to ten P G L będzie cały czas rósł, więc jeżeli ktoś będzie chciał kupować te działki, to sugeruję, a nawet jeżeli nie będzie chciał kupować, to sugeruję zainwestować w P G L i przetrzymać sobie do dzień przed, czy nawet do tego samego dnia, jak ta sprzedaż będzie, bo wtedy ludzie będą kupowali P G L, żeby nabyć te działki. Jakie ceny będą, co i jak, nie wiemy jeszcze, to jest za wcześnie, ale no na pewno, na pewno P G L będzie potrzebny, dlatego warto już sobie teraz go gromadzić, tak jak ja to robię. Później jakieś aukcje centralnych plotów i tak dalej, to będzie dopiero wrzesień, też za WAX, więc tutaj no, będą pewnie ceny kosmiczne, jak my będziemy mieć tylko sto dziewiętnaście tych najbli-, najlepszych, może nie tylko nie pod względem surowców, ale pod względem lokalizacji, bliskości centrum. Wiadomo, lokalizacja, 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 jak to chodzi, jak to w nieruchomościach. A później będą jeszcze aukcje jakichś dodatkowych zwierząt i wehikułów, no to już są tam jakieś szczegóły, konie szybciej chodzą, wagony, jakieś tam wózki, no generalnie przydatne to do przewożenia tych, tych surowców do, do, do handlu, czy tam do, do magazynów własnych, czy do własnych fabryk. Gra startuje tak fizycznie oktober, czyli w październiku, natomiast jak widzicie, co miesiąc już coś tam będzie się z tym, z tym działo. Także, mm, także warto, myślę, wziąć pod uwagę to. Tych landów jest dużo, tych plotów, przepraszam, jest dużo, natomiast no, one będą fajnie jakoś tam podzielone, dlatego, dlatego myślę, że zwłaszcza, że tutaj te ceny mogą być fajne, bo dwa tysiące dziewięćset to nie jest tak dużo. Także tu pewnie ekipa, która ogląda i która poluje na perełki N F T, pewnie warto w to wejść. Ja oczywiście będę, natomiast ja też liczę, że tutaj się uda mi obkupić, bo tu ludzie nie wszyscy ogarną P G L, a jak ogarną, to po takich cenach, że będę wolał im to sprzedać niż ten P G L, niż kupować te landy, więc, więc no tak, tak sprawa wygląda. Także z mojej strony to tyle. Na ten moment nie mamy więcej informacji. Czekam z niecierpliwością, w jakich cenach będą te landy chodziły, jak to będzie wyglądało. Natomiast jak sami dobrze wiecie, landy sprzedają się jak świeże bułeczki, czy Airplanet, czy wcześniej Alien Worlds, czy, czy ostatni Dark Country, gdzie niestety mi się nie udało nabyć, ale gratuluję wszystkim, którym się udało.
Także będą kolejne landy, tym razem Prospectors w grze, w której jestem, jakoś tam nawet powiedzmy to aktywnie i tutaj nie odpuszczę, bo nawet taki land do, dla siebie, do samej gry pewnie sobie jakiś tam zostawię, żeby mieć własną przystań na, w tej grze. Do tej pory tego nie robiłem, bo minus jest taki, że jak wynajmujecie taki landzik, taki plocik, to co miesiąc musicie, musicie płacić, e, zaraz Wam pokażę ile, co było trochę bez sensu. O, możemy to wynająć przez miesiąc za dziewięćdziesiąt cztery tysiące golda, czyli to jest za dziewięćdziesiąt cztery, za dziewięćdziesiąt cztery P G L-a. Tak, dziewięćdziesiąt cztery P G L-a. A plot, który nie ma żadnych resources, no to generalnie jest do niczego. Ale no to już jest inna kwestia. Tutaj mówimy o, o plotach w formie N F T. Raz kupione jest już twoje na, do końca życia, chyba że to po prostu sprzedasz. Także mm, rzucam kolejny pomysł inwestycyjny, jak nie landy, to sam P G L. Yy, także to wszystko na ten moment. Jeżeli będę coś więcej wiedział, będę dawał Wam znać. Yy, Kto oczywiście ogląda mój materiał pierwszy raz, zachęcam do subskrypcji. Tego typu perełki będę wrzucał, jak tylko uda mi się coś fajnego dla Was wyhaczyć. A na ten moment mamy, mamy na, na tapecie właśnie Prospectors. Proponuję Wam mimo wszystko w tą grę chwilę sobie pograć, żeby wiedzieć, o co chodzi, żebyście później wiedzieli, kumali przysłowiową czaczę, co kupujecie, bo ja mimo wszystko lubię kupować coś, w co wiem, jak funkcjonuje. No czasami oczywiście robi się to na przysłowiowego wariata, bo, bo po prostu się sprzeda drożej, ale tutaj z pełną świadomością będę wiedział, co, co kupuję. Link macie poniżej, możecie się z niego zarejestrować do tej gry, chwilę tam poklikać, rozkminić, o co chodzi, pod to, żebyście wiedzieli, jak te landy później będą funkcjonowały i jak można na nich zarabiać i o co będzie chodziło w tej, w tej grze. Także to tyle na teraz. Łapka w górę oczywiście, kto, kto dotrwał, komu się podobało, i czekamy na kolejne materiały od Krypto Kozaka. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.